No i miejsce pierwsze tego zestawienia otwiera Swarmite Skyhunter, zdecydowanie najprostszy mount do zdobycia. Zajmie Wam to maksymalnie trzydzieści minut i już pokazuję, co należy zrobić. Mianowicie wystarczy przelecieć przez wszystkie glify w Khaz Algar, to są dokładnie te same glify co w Dragonflightie, tylko tam dawały skill pointy, a tutaj daje mounta. Do tego polecam addona Handy Notes, który wskaże Wam na mapie, gdzie konkretnie jest każdy glif. Wystarczy przez każdy przelecieć. Znajdują się w każdej z czterech krain Khaz Algar. Nie trzeba dodatkowo nic specjalnego robić. Po przeleceniu ostatniego dostajecie po prostu tego mounta i dodatkowo achievement. Kolejnym mountem na liście jest Machine Defense Unit sto jedenaście. Bardzo prosty mouncik do zdobycia, chociaż ja go jeszcze nie mam, ale to dlatego, że on jest do zdobycia tylko raz tygodniowo. Ten mount pochodzi z Weekly Questu, z The Ringing Deeps. Możecie kojarzyć ten event, mogliście już go robić.
Measure twice, cut once.
To jest ten event, gdzie po prostu wybijacie kilka fal mobów przy N P C-ku, potem on was teleportuje i macie przed sobą skrzynki.
Time to fix things.
I dokładnie z tych skrzynek, które są po evencie, jest szansa na drop tego mounta.
Watch my back while I commune with these sheep.
Nie jest to nic trudnego, po prostu to tydzień, pamiętajcie, żeby to robić i w końcu wypadnie. Na miejscu trzecim, a tak naprawdę na miejscu trzecim, czwartym i piątym Alunira. Farmiąc tego mounta, tak naprawdę farmicie pozostałe dwa z czwartego i piątego miejsca, więc jest to świetne combo, żeby zrobić trzy mounty za jednym. Aby ją zdobyć, potrzebujecie dziesięć Crackling Shardów, które lecą praktycznie z każdego moba w Isle of Dorn. I tu się wszystko zazębia, bo farmiąc pozostałe dwa mounty, gdzie też musicie zabijać moby, farmicie te moby do tamtych mountów i przy okazji zabijacie moby, z których mogą dropić Crackling Shardy. Gdy macie dziesięć Crackling Shardów, przerabiacie je na Storm Vessel, wystarczy na nie kliknąć, udajecie się na miejsce spawnu Aluniry, które jest dokładnie tutaj, klikacie na nią tym itemem, zabijacie i macie mounta w E Q. Tutaj warto przypomnieć, żebyście nie szukali Aluniry na L F G, bo mount leci tylko i wyłącznie osobie, która kliknęła ten item, więc nawet jeżeli widzicie, że ktoś robi lub chcecie komuś pomóc, wy tego mounta nie dostaniecie. No i miejsce czwarte to Soaring Meaderbee, czyli taka oto pszczółka. Zdobycie jej jest bardzo proste, mi zajęło w okolicach godziny i dwudziestu minut, a przy okazji farmicie też Crackling Shardy do Aluniry. Aby zdobyć tą pszczołę, potrzebujecie wyfarmić dziewięćset Sizzling Cinderpollen i brzmi to tragicznie, ale naprawdę leci tego bardzo dużo. W godzinkę, godzinkę dwadzieścia się wyrobicie, przy okazji farmicie Crackling Shardy. Farmicie to tutaj i polecam to robić teraz, zanim wyjdzie sezon, bo zobaczcie tylko, że L F G teraz pęka w szwach.
Gdy wyjdą rajdy, gdy wyjdą dungeony, na pewno zainteresowanie mountami spadnie i polecam to robić w grupie. Potrzebujecie zarówno tanka, jak i healera, bo te moby są elitarne, one zdecydowanie trochę biją, a chcecie wiadomo, że farmić to na bardzo duże grupy, a nie po jednym czy dwoma mobami. No i jak już wyfarmicie dziewięćset sztuk, to udajecie się do tego N P C ka, po prostu kupujecie mounta, uczycie się i macie pszczołę. No i na miejscu piątym, chociaż cały czas mówimy o trzecim, czwartym i piątym, bo to jest jedna farma, znajduje się Siesbarg. To już jest potężny przeciwnik, mi się zeszło około dwanaście godzin na farmę tego mounta, no ale musicie przyznać, że jest to zdecydowanie najlepszy reskin Felbatów z Legionu. Wygląda bardzo dobrze. No i jak go zdobyć? Już wam mówię. Na początku musicie udać się do Azj-Kahet, dokładnie w tym miejscu, w którym wam zaznaczyłem, i tu pojawia się rarka, której nazwy nawet nie będę próbował wymawiać. Są plusy i minusy tej rarki. Minusy są takie, że respi się podobno od siedmiu do dwunastu godzin randomowo w tym przedziale. Plus jest taki, że podobno respi się za każdym razem po daily resecie questów. Możecie sobie wpisać w Google na przykład World of Warcraft Daily Reset Timer, chociaż minus jest taki, że to dzieje się zazwyczaj o czwartej w nocy. Jeżeli ktoś z was ma czas, to możecie wbić i nie czekać tyle, ile czekają inni ludzie. Ja się naczekałem cztery godziny na swoim realmie, po czym przeglądając cały czas L F G w tych czterech godzinach, pojawiła się w końcu grupa graczy, która miała zaznaczone, że ta rarka żyje. Dołączyłem do nich, zabiliśmy i mogłem zaczynać questa. Dzięki itemowi, który leci właśnie z tej rarki i zaczyna całą naszą farmę. No i N P C ka przed chwilą wam pokazałem, nie będziecie mieli problemu ze znalezieniem go, bo znajduje się niedaleko tej rarki i będzie zaznaczony na mapie jako quest do oddania. I N P C zaczyna cały chain quest. Chain quest polega na tym, że dostajecie pierwszy quest na wydropienie tysiąc pięćset Nerubian Chitin, potem dostajecie drugi quest na tysiąc Nerubian Venom i potem dostajecie trzeci quest na pięćset Nerubian Blood. Teraz jest doskonały moment na farmę, bo tak samo jak z pszczołami, bardzo dużo osób to farmi.
Too far away. I do not have a target.
Ja jestem przekonany, że jak wyjdzie już rajdy Heroic, Mythic i Mythic Plus, to popularność tych farm będzie zdecydowanie niższa.
I am out of range.
Pierwsze dwa questy farmicie w tej lokacji, dokładnie w tej jaskini, którą wam właśnie pokazuję. Więc szukając na L F G, szukajcie na przykład Chitin czy Venom Cave.
I must get closer.
Musi mieć zaznaczone Cave L F G, bo inaczej prawdopodobnie polecicie do Azj-Kahet.
I require a target.
Masa osób farmi to w Azj-Kahet. Problem polega na tym, że wracamy do punktu trzeciego, czyli Aluniry. Alunira potrzebuje Crackling Shardów, które dropią tylko z mobów w Isle of Dorn i to jest ważne, żeby farmić to w tej lokacji, ponieważ i tak jest najlepsza do tego, a po drugie, tylko i wyłącznie tu będziecie mogli farmić dwie rzeczy naraz, zarówno Nerubian Chitin, Nerubian Venom i Crackling Shardy.
I must get closer.
O blodach zaraz wam powiem, bo Nerubian Blody farmi się już gdzie indziej.
Tutaj sprzedam wam protipa, bo jeżeli będziecie farmić zarówno pszczoły, jak i te nerubiany, to polecam wziąć tailoring, jeżeli jeszcze nie macie żadnej profesji. Dlaczego? Bo w The War Within zmienili to, że klofy lecą wszystkim. Teraz już jest tak, że klofy lecą tylko i wyłącznie ludziom, którzy mają profesję tailoringu, a tutaj będziecie zbijać pszczoły i nerubiany to jakieś osiem i pół do dziewięciu tysięcy mobów, więc po prostu to jest darmowy hajs. No i po skończeniu dwóch pierwszych questów, czyli tysiąc pięćset chityn i tysiąc venomów, te, które farmiliście w jaskini, trzeba już niestety na ostatnią część questa na pięćset Nerubian Bloodów udać się do Azj-Kahet. W jaskini nie potrzebowaliście tanka i healera, bo tamte moby są zwykłe, można robić je na piątkę D P S-ów, natomiast tutaj już lepiej mieć znowu tanka i healera, bo te moby już są elitami. Jeżeli chcecie robić to w dobrym tempie, no to potrzebujecie robić duże pule, a piątka D P S-ów raczej tych dużych puli nie wytrzyma. Plus jest taki, że te pięćset Nerubian Bloodów już naprawdę schodzi się bardzo szybko. Wyfarmicie pięćset Nerubian Bloodów, wracacie do tego samego N P C ka, który cały czas wam dawał questy od samego początku, oddajecie questika, chwilę pogada i macie mącika. Tutaj jest jeszcze ważne do zaznaczenia, że Nerubian Chitin i Nerubian Venom farmicie w tej samej lokacji, więc nieważne co wpiszecie na L F G, czy Chitin, czy Venom, i tak będzie to dobra lokacja, ważne, żeby był cave. Natomiast do Nerubian Bloodów już potrzebujecie szukać Blood w L F G, żeby wam wyskakiwała ta konkretna lokacja. I to by było wszystko na dziś. Wszystkie pięć mountów naprawdę łatwych. Może rzeczywiście trzeba się trochę nafarmić, ale to są mounty tak naprawdę gwarantowane, więc tym warunkuje ich poziom łatwości. Do usłyszenia następnym razem.